No dobra, słuchajcie, to jak ja mam powiedzieć, że będziemy grali ten film najczęściej komentowany w sezonie i taki, który jest głównym kandydatem do nominacji oscarowych?
No na pewno musielibyśmy wspomnieć, że to Hamnet, czyli adaptacja powieści Maggie O'Farrell i że za produkcję odpowiada Sam Mendes i Steven Spielberg.
Mhm.
I nie możemy zapomnieć o tym, że to historia pięknej miłości i rodzinnej tragedii, która wystawia te relacje na próbę i sprawia, że w smutku Will, no, główny bohater, pisze Hamleta, jedno z największych dzieł sztuki.
Mhm.
A właśnie, to koniecznie muszę powiedzieć, że to nie jest adaptacja Hamleta, tylko jakby historia jego powstania. Okej.
A wiecie, co jeszcze gramy w tym tygodniu?
No.
90 minut do wolności.
Oglądałam! To film o mężczyźnie, który zostaje oskarżony o zamordowanie swojej żony i musi udowodnić swoją niewinność w trakcie 90-minutowego procesu prowadzonego przez sztuczną inteligencję.
No i ten gość musi zebrać dowody z jednego miejsca. I ciekawostka, aktor Chris Pratt, bo to on grał tego bohatera, był na planie cały czas unieruchomiony i mówił, że naprawdę odczuwał pewien poziom klaustrofobii.
Ale mamy też polski film. Wielka Warszawska, czyli opowieść o młodym dżokeju i najważniejszej gonitwie w Polsce, która ma być spełnieniem jego marzeń. Wiecie, lata 90. i te sprawy.
I co? Zdaję sobie sprawę, że wyścigi konne to korupcja, manipulacja wynikami i nieczyste zagrywki.
Tak, ale Krzysiek, Tomasz Ziętek, wierzy, że upadek komuny wiele zmieni. Ale nie powiem wam, czy rozsadzi panujący układ, czy wybierze szybką karierę.
Ej, a ja też mogę wam dać polecajkę. Oglądałem ostatnio komedię animowaną o szopie.
No dawaj. Chłopie.
Szybcy i sprytni?
Coś mi mówi ten tytuł?
Nie bez powodu, Kinga, tylko że tym razem zwierzęta jeżdżą super szybkimi pociągami i jeden z tych pociągów zostaje porwany przez borsuka, a zwierzęta domowe muszą odkryć plan porwania i zapobiec katastrofie.
Brzmi jak nowy ulubiony film Kingi.
Nie, nie, kochana. Teraz idziemy na mój ulubiony film.
To co będziemy oglądać?
Horror, a dokładnie powrót do Silent Hill.
Grałem w tą grę, a Paulina to chyba nie wie jeszcze, na co się pisze.
No, w skrócie, mężczyzna dostaje dziwny list i postanawia wrócić do miasteczka Silent Hill, by odnaleźć swoją dawną miłość. No ale w tym miasteczku wszystko już wygląda inaczej. Jest opuszczone, a nasz główny bohater zaczyna wątpić w swoje zdrowie psychiczne.
A Silent Hill zamieszkują brutalne stworzenia, które będą chciały odwieść go od znalezienia ukochanej.
Super, podoba mi się. Oglądamy. A was zapraszam do Heliosa.